Dobra, V S-ik, V S-ik. Kurwa, dawaj jakiegoś V S-a, bo nic nie widać. Nie widać, że to w ogóle bonus V S jest. Będzie w ogóle połączenie? Chyba nie będzie połączenia nawet do góry. No właśnie. Dobra! Teraz pierdolnie, dycha! Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża. W końcu. Trzy. dwadzieścia pięć! Raz! pięćdziesiąt! Jest! Kurwa! Pa co się dzieje? Pa co się dzieje? Kurwa mać, ale mnożniki wjechały. Jasna pizda. Tu już nie było kalkulacji. O. Jednak V S to jest V S, kurwa. Ale zobacz, jeszcze jakby wjechał jeden chociaż jeszcze by wjechał, to by można, można powiedzieć, żeby mu max win, nie?